Dzień dobry, witam po El Clasico. Planowałem nagrywać ten odcinek z ulicy i tam przygotować takiego vloga, natomiast taki jest huk, że doszedłem do wniosku, że jednak jakość dźwięku jest najistotniejsza, bo wielu z Was te odcinki w dużej mierze słucha. Dlatego przede wszystkim, jeśli chodzi o El Clasico, taka rzecz, która mnie najbardziej cieszy ogólnie w kontekście El Clasico, to na pewno fakt, że te mecze stały się niesamowicie nieprzewidywalne. Mianowicie, jeszcze do pewnego momentu można było zakładać przed meczami Realu Madryt z Barceloną, że będziemy wiedzieli, jak te spotkania się poukładają, jak zagra Real Madryt, jak zagra Barcelona, kto będzie wierny tym swoim wartościom, że Barcelona będzie starała się bardziej lub mniej nawiązać do tych wszystkich wartości Johana Cruyffa, Guardioli i tak dalej. Natomiast Real, wiadomo, szybki futbol, kontry, indywidualna jakość poszczególnych zawodników. Natomiast w ostatnim czasie to się znacząco pozmieniało. Carlo Ancelotti zawsze był trenerem, który potrafił dostosować się po prostu do okoliczności, natomiast Xavi uczy się być takim szkoleniowcem elastycznym. I jeśli chodzi o ten wczorajszy klasyk, to ja nie ukrywam, że byłem zaskoczony, ponieważ spodziewałem się podobnego meczu do tego, który widzieliśmy ostatnio w Copa del Rey, czyli Barcelony, która zapowiadała, że zagra w sposób ofensywny, natomiast jako że brakuje Ousmana Dembele, ulubionego skrzydłowego Xaviego, mimo że Raphinha jest w dobrej formie, pomimo faktu, że brakuje Pedriego, to, to Barcelona po prostu postara się zagrać defensywnie, żeby dostosować się właśnie do tych okoliczności. I to było dla mnie duże zaskoczenie, że obejrzeliśmy taką Barsę bardziej radosną, Barcelonę bardziej dbającą o piłkę i Barcelonę przejmującą inicjatywę od początku tego meczu, co w moim odczuciu bardzo zaskoczyło Real Madryt. I to było najfajniejsze w tym meczu, że ten mecz naprawdę mógł pójść w każdą stronę, że kiedy wydawało się, że to Barcelona dominuje i to Barcelona strzeli gole, to akurat wtedy pokazywał się Real. Kiedy Real przejmował inicjatywę, zwłaszcza po bardzo dobrych zmianach Carlo Ancelottiego i po wejściu Marco Asensio, a także Rodrigo, wtedy wydawało się, że to Real przechyli szalę na swoją korzyść, ale tak się nie stało, ponieważ gol Marco Asensio nie został uznany. Ale tak po kolei. Możemy sobie rozpocząć nawet od akcji bramkowych. Przede wszystkim w tych dzisiejszych czasach nastawiamy się w dużej mierze na pojedynki Viniciusa z Ronaldem Araujo i moim zdaniem to jest coś, do czego będziemy wracać nawet po dekadzie. To znaczy, jeśli będziemy przypominać sobie te mecze, te klasyki Xaviego przede wszystkim, to będziemy je utożsamiać z pojedynkami Urugwajczyka z Brazylijczykiem, z takimi pojedynkami, które toczą się w atmosferze sportowej bardziej niż prowokacyjnej. I jak ten mecz wyglądał właśnie z tej perspektywy? Przede wszystkim Viniciusowi kilka razy udało się pokonać Ronalda Araujo, natomiast powiedziałbym, że to były bardziej dryblingi oparte wtedy na szybkości niż faktycznie na takim konkretnym dryblingu, ale Vinicius w tym meczu czuł się bardzo dobrze i Vinicius chciał dźwigać odpowiedzialność właśnie za Real Madryt, więc jak najbardziej to jest dla mnie postać na plus. Natomiast Ronald Araujo po tych początkowych niepowodzeniach Po tych pierwszych nieudanych starciach z Brazylijczykiem, po tej sytuacji, kiedy no wybitnie zabrakło mu szczęścia, kiedy padła bramka samobójcza, Ronald Araujo się podniósł i później momentami wyglądał po prostu bardzo dobrze. Ten mecz miał kompletnie nieoczywistych bohaterów, jeśli chodzi o Barcelonę, bo chyba nikt nie zakładał, że na takim etapie kariery bramki dla Barcelony w klasyku będą zdobywać Sergi Roberto, a także Franck Kessié, czyli piłkarze trzeciego planu. Gdyby Sergi Roberto był oceniany wyłącznie przez pryzmat występów w klasykach, to byłby jednym z najbardziej wartościowych piłkarzy na świecie, bo wtedy ten zawodnik wchodzi na jakiś niesamowity poziom nawet takiej czystej motywacji piłkarskiej, która sprawia, że uwypukla po prostu swoją jakość. Xavi zawsze bierze w obronę Sergiego Roberto i po takim meczu to szczerze mówiąc nawet się nie dziwię, bo już abstrahując od tego, że Sergi Roberto miał szczęście w tamtej sytuacji, że piłka akurat przy bilardzie spadła pod jego nogę, to ja doceniłbym Roberto za wysiłek w tym meczu, doceniłbym za, go za to, jak pokazywał się do gry, na ilu pozycjach, w ilu rolach zobaczyliśmy tego zawodnika i na przykład jak często dawał piłkarzom Barcelony w ofensywie taką po prostu opcję jak granie na ścianę, a trener Almerii Rubi mówił, że taki był cel Almerii, która ostatnio z Barceloną sobie poradziła, żeby Barca nie mogła właśnie grać na ścianę, bo wtedy po prostu czuje się komfortowo. Więc tutaj taką opcję dawał Sergi Roberto i oczywiście ja nie powiem, że on wszedł w buty Pedriego, bo w buty Pedriego nikt nie będzie w stanie wejść, natomiast jako taki zadaniowiec spisał się znakomicie. Jeśli taki piłkarz godzi się na przykład, żeby grać za relatywnie niskie pieniądze, to warto takiego zawodnika jako opcję nawet w kadrze utrzymywać, ponieważ on tutaj pokazał, że jako zadaniowiec, taki typowy zadaniowiec potrafi spisać się znakomicie, a co do Franka Kessiego, no to to jest po prostu jakiś fenomen, że piłkarz, który pozornie do tej Barcelony, jeśli chodzi o granie, nie pasuje, że pozornie może być zbyt wolny, nawet jeśli chodzi o myślenie w graniu, że taki zawodnik po raz kolejny okazuje się być decydujący. W ostatnim klasyku oczywiście samobój Edera Militão, w czym wielki udział miał Franck Kessié, natomiast tutaj już oczywiście pomocnik afrykański wpisał się na listę strzelców. Jeśli chodzi o Real Madryt, będę tutaj skakał po różnych wątkach, ale tych wątków jak zwykle po klasykach jest bardzo dużo. Mnie Real rozczarował. Być może miało na to wpływ niedawne spotkanie z Liverpoolem i fakt, że piłkarze Carlo Ancelottiego po prostu wypruli się fizycznie, ale jeśli porównamy sobie występ Toniego Kroosa i Luki Modricia z Liverpool, z Liverpoolem w porównaniu z klasykiem, no to jednak jest niebo a ziemia, aczkolwiek Modric miał swoje momenty w tym meczu. Toni Kroos absolutnie nie mógł odnaleźć samego siebie i dostosować się do warunków tego klasyku. Troszkę rozczarował mnie, jeśli chodzi o fazę ofensywną Fede Valverde, natomiast moim zdaniem mogło to też wynikać z tego, że cały czas miał baczenie na Alejandro Balde, a o roli Alejandro Balde niedawno opowiadałem, że to jest piłkarz, który po prostu gra tak ekspansywnie, tak wysoko, że sam Dani Carvajal mógłby tam po prostu nie wystarczyć. Zresztą od samego początku tego meczu dało się zauważyć coś takiego, jeśli chodzi o takie refleksje po prostu z trybun, że po prostu ta współpraca w Realu Madryt z, pra- z prawej strony wyglądała naprawdę bardzo dobrze, jeśli chodzi o to, jak piłkarze się uzupełniali. Valverde, także Eduardo Camavinga. Natomiast jeszcze jedna taka rzecz, żebym nie zapomniał, na którą zwróciłem uwagę i wydaje mi się, że to nie było aż tak widoczne w przekazie telewizyjnym.
Ronald Araujo zagrał na prawej obronie, z przodu zagrał Sergi Roberto, czyli powiedzmy jest to ustawienie nietypowe jak na Barcelonę. Przede wszystkim jeśli chodzi o Sergiego Roberto, no bo jego oglądamy dość rzadko, Araujo czasami grywa na prawej obronie, zwłaszcza w klasykach. Natomiast tam zdarzały się nieporozumienia, tam zdarzały się takie braki w komunikacji i zdarzały się takie momenty, kiedy no po prostu było widać, że piłkarze mają troszkę problem ze znalezieniem wspólnego języka. Wydaje mi się, że na przykład kamery hiszpańskiej telewizji, które ustawiły sobie no właśnie kamerę po prostu na Ronalda Araujo, mogą takie momenty wyłapać, ponieważ moim zdaniem tam po prostu nie było idealnie, jeśli chodzi o trzymanie odległości, jeśli chodzi o komunikację pomiędzy piłkarzami. <clears throat> Natomiast to nie zmienia faktu, że, że Real Madryt tak czy inaczej tych skrzydeł nie potrafił rozwinąć, ponieważ Karim Benzema po prostu jest daleki od optymalnej formy, to już od dłuższego czasu. Ale zauważyłem jedną rzecz, komentując to spotkanie. Mianowicie, że Karim Benzema zaczął się czuć komfortowo w tym meczu, kiedy na boisku pojawił się Rodrigo. Może to był przypadek, natomiast jak wcześniej wspomniałem, Carlo Ancelotti pomógł tymi zmianami i obejrzeliśmy inny Real, Real konkretny, Real przebojowy, z tym Rodrigo przedzierającym się właśnie między liniami. Natomiast miałem takie poczucie, że Karim Benzema odetchnął troszkę z ulgą. Nie dlatego, że jemu źle się gra z Viniciusem, bo to już zupełnie nie są te czasy, tylko dlatego, że dostał po prostu dodatkowego kompana do gry ofensywnej, z którym można ewentualnie zagrać płynną akcję ofensywną. Więc to jest też taka moja refleksja właśnie z tego spotkania, że Karim Benzema dobrze czuje się na boisku nie tylko z jednym Brazylijczykiem, ale także z drugim. Co jeszcze tutaj można dodać? Na pewno niepokoić może fakt, że Real Madryt w takich meczach, kiedy Karim jest w kiepskiej formie, w słabszej niż zwykle, no, no bo wiadomo, że Benzema w słabej formie jest i tak niezłym napastnikiem, ale że, że w takich momentach po prostu Real jest uzależniony od Viniciusa. Z jednej strony świetnie to świadczy o Viniciusie, że on potrafił doprowadzić po prostu do takiego momentu. Natomiast z drugiej strony, no mimo wszystko nie powinno być tak, że, że cała ta gra aż tak wisi na tej inspiracji i wygranych pojedynkach Viniciusa. Po prostu ten piłkarz daje sobie z tym radę, ten piłkarz ma mocny charakter, ma mocną osobowość, jest w stanie dźwigać takie momenty, natomiast to jest za mało. Jak na Real Madryt po prostu to jest za mało. I ten mecz różnił się na przykład od spotkania z Liverpoolem tym, że tam oglądaliśmy po prostu inną wersję Toniego Kroosa, nawet lepszą wersję właśnie Luki Modricza, że jeśli nie jesteś w stanie jeszcze dodatkowo zaangażować boków obrony do gry ofensywnej, no bo Nacho ostatnio dawał sporo w ofensywie, no ale tu był klasyk, troszkę inna historia, plus Dani Carvajal, który no po prostu jest jaki jest, to opieranie się na Viniciusie do tego stopnia to jest po prostu za mało. No i Realowi brakuje tej dodatkowej opcji. Nawet takiej opcji, wiecie, prymitywnej. Na zasadzie wstawiamy teraz gościa, który będzie stał w tym polu karnym i będzie czekał na piłki. Alvaro Rodriguez w tym meczu nie mógł zagrać za kartki, natomiast no, nie ma co ukrywać, że, że to oparcie gry na Viniciusie do tego stopnia może momentami być irytujące. Wielki mecz Thibaut Courtois. Trzeba temu bramkarzowi to oddać. Rozmawiałem z Czarkiem Wilkiem po spotkaniu, który oglądał z perspektywy trybun ten mecz. Zapytałem go, który piłkarz zrobił na nim największe wrażenie.
bo zawsze, kiedy ogląda się ten mecz z dołu, no to zwraca się uwagę na inne rzeczy. Jak ja zobaczyłem na przykład z bliska z dołu szybkość Alejandro Balde, czy jeszcze wcześniej na przykład komentując Bayern Kingsleya Comana, to miałem wrażenie, że FIFA odbywa się po prostu na moich oczach. Natomiast Czarek zwrócił uwagę na, na ten spokój, jaki daje Thibaut Courtois, bo to rzeczywiście jest niesamowite. Courtois broni strzały niemożliwe, po czym po prostu się podnosi i broniłem. No broniłem, spoko, nie mam do Was żadnych pretensji, nawet jeśli ktoś popełnił błąd, ja tu jestem od tego, żeby Wam pomóc. I to ma i Courtois, który to pokazał zwłaszcza w tym El Clasico na poziomie światowym, i oczywiście Marc-André Ter Stegen, który w tym meczu miał mniej pracy. I teraz tak, na koniec yy, wypadałoby powiedzieć o Robercie Lewandowskim i przede wszystkim o M V P tego spotkania, którym dla mnie nie był Sergi Roberto wybrany przez hiszpańską telewizję, tylko inny zawodnik. Na początek Lewy. Nie ma jeszcze takiego momentu, żeby odtrąbić powrót wielkiego Roberta Lewandowskiego. To jeszcze nie jest ta chwila. Natomiast uważam, że było lepiej niż wcześniej, że było lepiej niż w poprzednich meczach z Atletikiem czy w ogóle w tych poprzednich spotkaniach. Robert Lewandowski był bardziej aktywny, jeśli chodzi o pokazywanie się do gry. Na prawym skrzydle, na lewym, schodzenie. Robert Lewandowski był bardziej aktywny, jeśli chodzi o pojedynki, jeśli chodzi o oddawane strzały, dwa uderzenia z dystansu. Natomiast zdarzały się takie momenty, kiedy Robert Lewandowski po prostu potrzebował zbyt wiele czasu na decyzję. Jakby ten ułamek sekundy decydował o tym, że piłkarz Realu Madryt jest w stanie do niego doskoczyć, zabrać mu piłkę albo zabrać mu szansę na idealne rozwiązanie danej akcji. Więc moim zdaniem było lepiej, to był taki występ sześć na dziesięć, natomiast to jeszcze na pewno nie jest ten Robert Lewandowski. Udział w akcji bramkowej oczywiście niezwykle efektowny, to na pewno zostanie zauważone. Szczerze mówiąc, nie, ani nie czytałem, ani jeszcze nie słuchałem reakcji hiszpańskich mediów, natomiast wydaje mi się, że oni to zagranie bardziej docenią niż skrytykują Roberta Lewandowskiego właśnie za ten występ podczas El Clasico. Natomiast mówię, to absolutnie nie jest Lewy grający jeszcze na sto procent. Daleko do tego Lewego, którego widzieliśmy jesienią, ale być może taki Lewy jeszcze wróci. Tutaj pokazał takie symptomy, że gdybyśmy za chwilkę mieli jakieś kolejne mecze po prostu w lidze hiszpańskiej, to wydaje mi się, że Robert po prostu by się rozpędzał. Przychodzi przerwa reprezentacyjna, więc zobaczymy, jak ona wpłynie na polskiego napastnika. I na koniec oczywiście M V P tego meczu, czyli dla mnie Raphinha, czyli piłkarz, który brał na siebie inicjatywę, piłkarz, który szukał strzałów, piłkarz, który szukał dośrodkowań, pokazywał się do grania, pokazywał się do pracy w obronie, to jest norma. Ja komentując to spotkanie mówiłem o tym, że Raphinha jest piłkarzem, który według statystyk wkłada największą intensywność w granie w zespole Barcelony. Przez intensywność rozumiemy dystans pokonany z prędkością wyższą niż dwadzieścia jeden kilometrów na godzinę, więc Raphinha przenosi standardy Marcelo Bielsy i Premier League do La Liga, to jest super, natomiast niekiedy zdarzały się takie momenty, kiedy on po prostu gasł podczas meczu, kiedy przede wszystkim jedna rzecz. Po Raphinhi od samego początku było widać, że presja narasta, że krytyka na niego wpływa i że on nie zawsze daje sobie z tym radę. I często wpływało to na niego negatywnie i ten piłkarz po prostu gasł podczas meczu, ale tu było odwrotnie. To był naprawdę Raphinha w fantastycznej wersji, taki Raphinha z charakterem, z osobowością, Raphinha, który chce pokazać, że może być jednym z boiskowych liderów Barcelony, więc to Ten mecz po prostu wyglądał na taki, jakby od tego spotkania zależało dalsze być albo nie być Raphinhi w Barcelonie. Oczywiście szerszy kontekst znamy, nie będę w to w tym momencie wchodził w rywalizację z Ousmanem Dembele. Jeden daje więcej w defensywie, drugi mniej, jeden jest bardziej nieprzewidywalny, drugi mniej. Natomiast moim zdaniem tym meczem Raphinha pokazał, że on po prostu wypruje się, żeby zostać w Barcelonie. Wiadomo, że latem on będzie kandydatem do odejścia, nawet nie tyle dlatego, że on nie sprawdził się w stu procentach w barwach Barcelony, ponieważ po prostu zaczął się sprawdzać i te liczby zaczynają wyglądać bardzo dobrze, a szczerze mówiąc mnie bardziej zaimponował występ w El Clasico niż nawet te ostatnie liczby Raphinhi, ale przede wszystkim dlatego, że jest cały czas niezwykle ceniony na rynku Premier League, a Barcelona będzie potrzebowała pieniędzy. Natomiast Raphinha tym meczem pokazał, że tak jak Frenkie de Jong często pokazuje swoimi deklaracjami, tak tutaj Raphinha, oczywiście występami Frenkie de Jong, tak tu Raphinha pokazał swoim występem, że on naprawdę zrobi wszystko, żeby w tej Barcelonie pozostać. Dla mnie to był zdecydowanie M V P tego spotkania, więc to są takie momenty, które i refleksje, które ja zapamiętam przede wszystkim z tego, z tego meczu i, i cóż, no i to by było tyle, jeśli chodzi o, o komentarz do tego El Clasico. Czekam oczywiście na Wasze spostrzeżenia także. Ja teraz udaję się na, na krótką przerwę i, i co? I przede wszystkim chciałbym bardzo podziękować tym, którzy wybrali Canal Plus podczas ostatniego El Clasico, bo to bardzo dużo dla nas znaczy, bo naprawdę sporo serca wkładamy ogólnie w cały ten produkt, jakim jest El Clasico. A tym, którzy nie wybrali, to cóż, no mogę tylko powiedzieć, że zapraszam następnym razem i mam nadzieję, że będą Państwo zadowoleni. Bardzo dziękuję za uwagę, życzę miłego dnia, no i cześć.